<laughs> Poseidon.
Dobra, S jeden. Mam coś.
Dajcie mi chwilę, bo ja muszę
Dobra, ten was na pewno rozpierdolę, jestem pewny.
wziąć.
Ja się boję, że jak wiedziałem, co, co ty wziąłeś.
Ja też coś tak myślę, co on mógł wziąć.
Ja nie, on wziął coś innego niż ja myślałem.
Nie, bo na piachu, na piachu wszystkim innym to tak chujowo.
E, powiem ci, daję, doganiasz mnie czy nie?
Tak. Jedź prosto, jedź prosto.
No. Aha, bo ja mam V max trzysta.
Ja jeszcze się rozpędzam. O kurwa, ale polecę.
Wiesz co, myślę, że to już będzie zależało od tej, tej od startu.
No, wczoraj bo mi wyjebało.
E, my się musimy na jednym torze ustalić, bo my będziemy mieli startu.
Co jest, kurwa? Co jest? Co jest, chuj? Szotuję to.